No ale patrzymy, tu jakŏś impreza. I taki piykne dziewczynta na czele z mojōm sympatycznōm koleżankōm Lucynką, słuchejcie. No to jakby tu niy wstōmpić? Lucynko, tylko dla ciebie jesteśmy tutaj. Słuchejcie, moi kochani, brawo dla Lucyny!
Brawo!
Słuchejcie, ôna tu tyle...
Ja pozwolę. Zbójnicy umią bajerować.
Ale czasami to dobry problem. Słuchejcie, moi kochani, ôna tu tyle robi dlŏ tego Koniakowa, chociŏż jŏ kapkã niżyj miyszkōm, ale ôglōndōm jōm, tak że to naprawdę wielkie brawo dla niej. Dobra, teraz jak już sie bawimy, to sie bawimy. Jŏ bym tu pytoł piyknie może ze sztyry, Lucynkę też, ze sztyry dziewczynta. Zrobimy wōm test. Słuchejcie, mōmy takie badania nowoczesne teraz ginekologiczne. I tak bym wyprōbował, Kaziu, mŏsz tu te przyrządy? Rogi? No to sie hadej, bo dziewczynta czekajōm. Lucyna czekŏ. Słuchejcie, trzi proś pytōm, a jak niy, to se sōm wybierã. Albo zbójnicy po wŏs przidōm.
Właśnie, właśnie.